Cześć, witam wszystkich na kanale Piłka i Kosz. Dzisiaj materiał o NBA, o koszykówce. Sezon coraz bliżej, nadchodzi sezon NBA. To jest taki jeszcze moment, w którym nie ma ani meczów przedsezonowych, które wystartują 4 października, a za wiele się nie dzieje, bo nie mamy wolnej agentury. Ostatnio Adrian Wojnarowski powiedział, że kończy karierę. Nie będzie już tych newsów. Najszybciej zawsze wrzucał, wszystko wiedział wcześniej, ale czasem też psuł zabawę. Więc może dobrze. Został Shams Charania, wyskoczą też inni, ale tutaj ten materiał będzie o statystykach. O statystykach, które Amerykanie kochają od zawsze, które ja także pokochałem, jak będąc młodym dzieciakiem, te wszystkie statystyki bardzo mocno śledziłem, że utkwiły mi w pamięci choćby debiutancki sezon Michaela Jordana, LeBrona Jamesa i tak dalej. Znam te ich statystyki na pamięć. Po prostu zawsze je lubiłem. One w ostatnich latach trochę straciły na znaczeniu, bo po prostu wszystko zaczęło być wymieniane. Każda statystyka była wymieniana, pobite rekordy, non-stop coś, że byłem zmęczony, ale dzisiaj chcę Wam podać bardzo ciekawe statystyki. Dlatego tutaj wyjątkowy materiał o NBA, ale o statystykach tylko i wyłącznie. Jest taka strona na Facebooku Crazy Stats, bardzo Wam polecam. Tam codziennie wyskakuje właśnie jakaś fajna, ciekawa statystyka. A dlaczego ciekawa? Bo tutaj chcę Wam powiedzieć o tym, że Victor Wembanyama jest czwartym koszykarzem w historii, jeśli chodzi o punkty zdobyte na minutę, jeśli chodzi o debiutantów, czyli o rookie. No to był sezon debiutancki Victora Wembanyamy i on zdobywał 0,71 punkta, nie, przepraszam, 0,72 punkta na minutę. I to jest czwarty wynik w historii NBA, jeśli chodzi właśnie o rookie, o debiutantów. Pierwszy na tej liście jest oczywiście Wilt Szczudło Chamberlain, czyli najlepszy gość, który rzuca po 50 punktów średnią, miał takie sezony. On ma średnią na poziomie 0,81. I to jest gracz numer 1 na tej liście. Crazy Stats, przypominam, na Facebooku, bardzo polecam tą stronę, naprawdę sporo możecie się tam dowiedzieć ciekawych statystyk, nie takich świeżych, tylko właśnie takich też historycznych, bo to są historyczne statystyki. Pierwsze miejsce Wilt Szczudło Chamberlain 0,81. Na drugim miejscu jest zawodnik mniej znany w naszych czasach, Walter Davis. On rzucał na poziomie 0,75. Następny na tej liście jest 0,74. 0,74 Walter Davis. To też jest zawodnik akurat już schyłek lat 80. Tego zawodnika gdzieś tam pamiętam z kart NBA i tak dalej. I na czwartym miejscu jest Michael Jordan, czyli najlepszy gracz w historii NBA według mnie i według wielu, według większości. Tylko młodsze pokolenie może powiedzieć, że LeBron James czy może Kobe Bryant nawet był lepszym koszykarzem, ale nie oszukujmy się, Michael Jordan jest GOAT-em, najlepszym koszykarzem w historii i on na tej liście jest czwarty.
No więc na piątym miejscu tylko czterech koszykarzy, czyli nie na czwartym jest Wembanyama, tylko na piątym, ale czterech koszykarzy jest przed nim. I tym ostatnim, czwartym jest właśnie Michael Jordan, który rzucał na poziomie 0,73 na minutę, jeśli chodzi o jego debiutancki sezon. To są świetne statystyki, ale ja zapamiętałem, że Jordan był najlepszym debiutantem w historii, tak to zapamiętałem, ale najlepszy w moich czasach po prostu. Ale Victor Wembanyama, obecny trener, center środkowy nowej generacji San Antonio Spurs, niewiarygodna statystyka, jest tak wysoko. Jeszcze na tej liście utkwili mi inni koszykarze, ale nie ma żadnego z ostatniego dwudziestolecia w NBA, bo właśnie Victor Wembanyama jest pierwszym po Michaelu Jordanie, który osiągnął taką właśnie świetną statystykę, bo na tej liście nie ma żadnego gracza z ostatnich, mówię, 20 lat, co grali w NBA. Widziałem tam 0,66 miał David Robinson, podobnie tam miał, nie wiem, Kareem Abdul-Jabbar, czyli gościu, który rzucił ponad 38 tysięcy punktów i dopiero ostatnio LeBron James w ostatnich latach go wyprzedził, rzucając już ponad 40 tysięcy przecież LeBron James, ale nikt na tą jedną minutę nie robił lepszych statystyk od Wiktora Wembanyamy od czasów Michaela Jordana. To jest dużo mówi mi o tym, jaki to był sezon Wiktora Wembanyama. Wyjątkowy i ten gracz może zmienić całą narrację NBA, całą ligę, bo jest po prostu tak uzdolniony. Nie było takiego gościa jeszcze w historii NBA z takim zasięgiem, z takimi gabarytami, grający tak bardzo dobrze w koszykówkę. Ja mam nadzieję, że to będzie niesamowity sezon San Antonio. Jutro i podejrzewam, że będę wrzucał częściej materiały właśnie o Crazy Stats, bo te statystyki codziennie bardzo ciekawe do mnie przychodzą i już pominąłem sporo. Było o zbiórkach, było zawsze coś ciekawego każdego dnia. Ta strona Crazy Stats jest nam w stanie zaproponować, więc na kanale Piłka i Kosz statystyki NBA także tutaj o Wiktorze Wembanyamie. To jest jedyny na tej liście gość, który grał w ostatnich 20 latach w NBA. No to jest coś dużego, nie? I ta statystyka ma odzwierciedlenie na parkiecie, bo po prostu jak gra Wiktor, to San Antonio staje się drużyną, która może pokonać każdego, mimo że są słabą drużyną, ciągle się kształtującą. Gregg Popovich jeszcze ma sporo do zrobienia. Zrobili kilka ruchów, dokoptowali teraz Chrisa Paula i Harrisona Barnesa i miejmy nadzieję, że tak jak Sochan zapowiada, że jest w wyśmienitej formie i że to będzie jego sezon, Vassell i inni dojadą i San Antonio będzie grał w playoffach. Mając takiego koszykarza zdrowego oczywiście, jak Victor Wembanyama, są w stanie to zrobić już teraz, w tym drugim sezonie Wiktora i będziemy na pewno śledzić z wypiekami na twarzy losy San Antonio Spurs, bo tam gra przecież nasz na razie jedynak w NBA, czyli Jeremy Sochan, bo oczywiście Brandin Podziemski, także mu kibicujemy w kontekście Polski, bo on też może grać dla reprezentacji Polski, ale on jeszcze się do końca nie zadeklarował, a ostatnio przecież prezentował barwy USA Basketball, Amerykanów przecież w tych meczach przygotowujących przed Igrzyskami Olimpijskimi, gdzie ta pierwsza kadra grała właśnie przeciwko kadrze B, w której właśnie grał m.in. Brandin Podziemski, co mu oczywiście nie zamyka drogi do reprezentacji Polski, bo to były mecze nieoficjalne i on ciągle może grać dla Polski, ale nie nastawiałbym się na to i na pewno nie jest to dla mnie najważniejsze, ale fajnie byłoby oczywiście, gdyby Brandin Podziemski ostatecznie zagrał dla reprezentacji Polski, a jak będzie, zobaczymy. To jest kanał Piłka i Kosz. Zalajkuj ten materiał, jeśli Ci się podobał i oczywiście wracaj do mnie z kolejnymi materiałami. Komentuj także, Ci odpowiem zawsze na każde pytanie. Widzimy, słyszymy się już wkrótce. Cześć.